Dobra, kochani, teraz już na poważnie. Gramy Five Nights at Freddy's 4. Wreszcie mam normalną wersję. Wszystko jest tak, jak powinno być. I będzie cool. <clears throat> Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Muszę pogłośnić. Co je? Co je? Nie, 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 nie. O. No. Mówiłam, na poważnie? Na poważnie. Okej. Okay. Zobaczmy. Jak to się zapala światło? Okej. Okay. X. O nie, no. Serio. Czekajcie, najpierw chcę obczaić. Jak się zapala światło? Jak? Nie, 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 nie. Kurde, no. Po jakiego fuksa? Ja musiałam wyłączyć. Poczekajcie. Czemu ja zawsze muszę coś namieszać? Czemu? Czemu? Czemu, czemu, czemu? Jezu. No. Przepraszam bardzo. Serio, sorry, że to się tak znowu stało, ale ja pierwszy raz gram w to na komputerze. O nie. Czemu mi się dwa włączyły? Co do jasnej się tu wyprawia. Żarty. To są jakieś żarty. <clears throat> Maksymalizuj.
Przepraszam. Naprawdę sorry. Ech, dobra. Teraz spróbujemy już na poważnie. Na poważnie. Dobra. Spokojnie. Spokojnie. Dobrze jest. Kontynuujemy. Teraz zobaczyć, jak działa ta cholerna latarka. Nie chcę tu sobie nic utrudniać. <sighs> Dlaczego mi to robisz? Jest. X? Nie. Ktoś mi tu powie, jak tu... O, o. To tam polazło. To tam polazło. Jak tu działa ta cholerna latarka? Kurde no. Nie. No nie róbcie mi tego. Ja chcę grać na poważnie. Przepraszam was, serio, sorry. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Serio, naprawdę. Właściwie nie lubię żartować w takich sprawach. Jest tu jakiś help czy coś? Ja szczerze potrzebuję tu pomocy. Ja pitole. Liczę. Dobra. Biegnę do drzwi. I co? Listen. Shift? Shift się zamyka. Zero. A. Dobra. To już czaję. Dobra, już czaję. Okej. Powinno być dobrze.
Okej, jest dobrze. Jest dobrze. Uff. Wyłącz mi się to. Nie, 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 nie. Tu na razie nie. Dobra, dobra moja. Może pierwsza noc nie będzie taka zła. O nie, to tam. Jestem pewna. Jezu, ta muzyka mnie przeraża. Nie, nie źle. Dobrze, jest dobrze. To było radio? Boże święty. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Trzecia. Jest okej. O, proszę. Nie gromadźcie mi się tu. Proszę, nie. Już.
Au! Oż. Uff. W mordę, jesz. Nie, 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 nie. O nie, to był szlak, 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 szlak. Jeszcze, jeszcze raz. Nie no, ja pitole. Ja nie mogę. Ja nie, ja nie. O, w mordę jest. O ja, o ja. O ja pitole. Nie. Nie, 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 nie. O nie, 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 nie.